No cześć, witajcie moi drodzy. Jak już widzicie, tak, to jest ten gruby zapowiedziany odcinek, czyli mamy całą paczkę zdrapki Wielka Pensja Bankiera. Zdrapa kosztuje trzydzieści złotych, pakowana w dwadzieścia pięć sztuk, także mamy siedemset pięćdziesiąt złotych wkładu. Numer paczki dla tych, co prowadzą statystyki. A teraz konkrety. Widz Marcin, który mi to już chyba z dziesięć razy przekazywał paczki do wydrapania. Tym razem zaproponował, czy podzielę się z nim kosztami i wspólnie wydrapiemy taką paczkę i wszystko, co się wygra, też idzie na pół. Więc jak najbardziej się zgodziłem. Więc no tam po trzysta pięćdziesiąt złotych, trzysta siedemdziesiąt pięć wyszło, więc no zobaczymy. Połowa się niby ma zwrócić, więc bawimy się. dwadzieścia pięć zdrapek przed nami. Mam nadzieję, że się będzie działo, także zapraszam wygodnie do oglądania. Jakby ktoś chciał też kupić taką paczkę, to będzie mieć podgląd, jak takie wygrane są rozłożone i ile można wygrać. A więc zaczynamy. Paczka odpakowana. Gruby hajs przede mną, mam nadzieję, że jeszcze grubszy w zdrapkach. Więc drapiemy. Szukamy oczywiście pliku, garnka, który nam pomnoży wygraną razy dwa, bądź sejfu, który nam pomnoży wygraną razy pięć. Jedziemy po kolei, zdrapka z numerem pierwszym. Ja tutaj się postaram szybko drapać, żeby też odcinek nie trwał w nieskończoność, więc będziemy się głównie zatrzymywać tylko na tych wygranych symbolach. Oczywiście oglądajcie ze mną, żebym czegoś nie przegapił, chociaż i tak sobie później to wszystko kontrolnymi zweryfikuję. Teleskop. Tutaj mamy trefl, winogrono oraz biedronka. W bonusie mamy rower, więc pierwsza zdrapka przegrana. Jedziemy po kolei. Muszla, kłódka, trefl, dalej. Koniczyna, piłka, wiśnie, winogrono. Jest plik, moi drodzy, także tutaj w drugiej zdrapce już się wygrana pojawi. Zobaczymy, jak duża. Tutaj mamy jeszcze tęczę oraz gwiazdę. Bonus zróbmy od razu, żeby nie zapomnieć. A pod plikiem mamy o sześćdziesiąt złotych. Dobra. No to już tyle się odzyska. Wiadomo, że będzie więcej, ale walczymy o główną wygraną. Zdrapka z numerem trzecim.
Kłódka, o, jest kolejny plik. Dobrze, czyli druga, trzecia zdrapka wygrana. Będziemy też wiedzieć, jaki jest rozkład, nie? Ile pustaków z rzędu, ile wygranych z rzędu. Dobrze czasami drapnąć taką pakę, żeby mniej więcej się orientować. Cytryna, perła. W bonusie mamy znowu rower, a nasz plik przynosi trzy dyszki. No i dobra. Także to na bok, zdrapka z numerem cztery. Winogrono, karo, koniczyna. Dalej mamy piłkę, kolejne symbole, kłódka, pik i ostatnie punkty. No tutaj już nic nie było, chyba że w bonusie. No nie, mamy kawę. Dobra. Zdrapka z numerem piątym. Świnka, cytryna, śliwka. O, nie widzieliście za dokładnie. Kłódka, tęcza, teleskop. Dalej. Karo, podkowa i ostatnie pola. No niestety nic nie było. W bonusie mamy kości. Garnki, sejfy też mile widziane. Ciekawy jestem, czy coś się trafi. Dobra, tutaj jak wygląda sytuacja? Tak mamy tutaj takie, takie. Piłki nie mamy, znaczy piłka nic nie daje. Kwiat, teleskop. Trzeba się skupić, bo po tylu zdrapkach to będzie można oczopląsu dostać, żeby nie pogubić tych symboli, których tutaj szukamy. Gdzieś po drodze. No, tutaj też nic nie mamy, także to na bok. Dobra, kolejna zdrapa przed nami, numerek siódmy już. Parasolka, Tutaj nie ma nic. Dalej. Zegar, kwiat, ananas, wiśnie, śliwka. I ostatnie punkty. Jest plik. Będzie trafienie. Sprawdźmy sobie bonus. Mamy kawę. A tu kolejne sześć dyszek. O, bardzo sympatycznie. Dobra. Kolejna zdrapa, numerek ósmy. Fajnie, tylko dla mnie osobiście troszkę za dużo tych zdrapek jest w paczce. Weź tu człowieku później traf coś, nie? Jakby było piętnaście, by było fajnie. Ta paczka by była tańsza, można by nawet kupić tak dla siebie, no ale przy takim koszcie to już jest przesada. Jak dla mnie, no wiadomo, nie. Bonus mamy dzwon, także nic z poszukiwanych symboli nie wpadło. Kolejna zdrapka, numerek dziewiąty. Diamenty, tęcza, dalej. Zegar, świnka, kwiat, piłka, biedronka i ostatnie pola. Na tej zdrapce nic tu nie mamy, w bonusie rower. Zdrapka z numerem dziesiątym. Powoli zbliżamy się do połowy. Dobra, nic na razie. Tutaj dalej nic nie mamy. Pik, gwiazda, arbuz, perła i ostatnie pola. No, zaskoczenia nie było. Bonus, cukierek. O, tego chyba jeszcze nie było. No to kolejna przed nami. Koniczyna, dalej. Słońce, tęcza. Parasolka też nic nie daje. Jeszcze nic mnożącego nie było. Ciekawe, czy się trafi. Jest plik i gwiazda na końcu. Sprawdzamy, co w bonusie. Mamy rower, a pod plikiem o kolejne sześć dyszek. No i fajnie. To co, jeszcze jakieś dwa, trzy zwroty może? Jakaś grubsza wygrana? Oby losowa.
I obawiam się, że to wszystko, nie? Muszla. Klucz, narty, chmury, perła, trefl. No ekspresem drapiemy te zdrapki, ale no co zrobić? Nie chcę, że nie chcę was zanudzać, nie wiadomo jaką długością odcinka, a emocje i tak są. Drapiemy trzynastkę aktualnie, także przekraczamy połówkę. Awokado i dalej. O, jest kolejny plik. I mamy podkowę w bonusie tofi, a pod plikiem trzy dyszki. Dobra. Zobaczmy, co w kolejnej zdrapce. Numerek czternasty. Biedronka. Podkowa. Jabłko, słońce i świnka. Tutaj mamy koniczynę i ostatnie punkty. Wygranej nie ma, w bonusie kolejny rower. Zdrapka numer piętnaście. Dobrze, chmury nic nie dadzą. Dalej mamy narty, perłę, tęczę, muszlę i kolejne teleskop, słońce, pik oraz trefl w bonusie kawa. Legenda głosi, że w bonusie można znaleźć trafiony symbol, <laughs> trafioną wygraną. Wiśnie, perła, kłódka. Dalej Biedronka. Jest plik, dołożymy kolejną wygraną do puli. Sprawdźmy bonus, mamy tofi, a pod plikiem trzy dyszki. Dobrze. Kolejna zdrapa przed nami, numerek siedemnasty.
Jest plik. Śliwka, teleskop, świnka oraz kwiat na końcu. W bonusie mamy dzwonek, a nasz plik przynosi stówkę. O, oby to nie była największa wygrana z paczki, nie? Jeszcze trochę zdrapek zostało. Osiemnastka przed nami. Świnka, awokado, dalej. Pik i karo, narty i ostatnie dwa. Nie ma nic, w bonusie nie ma nic. No to kolejne sztuki. Jest plik, także jeszcze coś dołożymy. Dobrze. Trzeba zbierać, bo dużo wydane. <laughs> Gwiazda, świnka, słońce i ostatnie symbole. Nic więcej nie było. W bonusie dzwonek, a nasz plik przynosi trzy dyszki. Dobra. Kolejna zdrapka, numerek dwudziesty, czyli już praktycznie końcówka. Może tak ciutkę zwiększę tempo, bo już nam się tutaj piętnaście minut robi. Co ciekawe, żadnego garnka, żadnego sejfu nie było, nie? Nawet tak jakby dwa pliki się nie trafiły, tylko pod jednym było sześćdziesiąt. No, ciekawe, ciekawe rozłożenie. Układ ciekawy. Dobrze, kolejna zdrapka. No, chyba że się jeszcze coś trafi, nie? Ale tak do, do tej pory to nic takiego nie było. Ananas, tęcza, muszla, wiśnie i ostatnie pola. Mamy pik i jeszcze dwa. Arbuz, chmury, w bonusie rower. Zdrapka z numerem dwudziestym drugim.
Dobrze, nic nie mamy. Koniczyna, winogrono i ostatnie dwa. Słońce, korona, w bonusie tofi. Dobrze, kolejna zdrapa. Mamy tutaj diamenty i końcówka też tej zdrapki z numerem dwudziestym trzecim. Jeszcze mamy plik. O, bardzo ładnie. Byle coś losowego. No niestety, trzy dyszki tylko. I przedostatnia zdrapka numer dwudziesty czwarty i końcówka dwudziesty piąty. Dobra, tutaj nic. Dalej śliwka, klucz, pik, kwiat, wiśnie, kłódka i końcówka. No nic tutaj nie ma w bonusie. Któryś tam już rower. Dobra, dotrwaliśmy, moi drodzy, do końca. Ostatnia zdrapka z numerem dwudziestym piątym. Wszystko się teraz wyjaśni. Świnka, trefle, pik i ostatnie pola. Słońce, klucz, jabłko, wiśnie oraz perła, a w bonusie mamy tofi. No i reszta statystyk jest taka, że pięć zdrapek przyniosło zwroty, czyli mamy sto pięćdziesiąt. Trzy zdrapki przyniosły wygrane w wysokości sześćdziesięć złotych, czyli mamy sto osiemdziesiąt, razem z tym trzysta trzydzieści. No i jedyna wygrana większa, czyli sto złotych, jest tylko jedna, <laughs> czyli mamy czterysta trzydzieści. Wkład, tak jak mówiłem, siedemset pięćdziesiąt, także bardzo, bardzo duży minus. No ale jeżeli się to na pół podzieli, no to już nie wygląda tak źle. Powiedzmy koszt zabawy akceptowalny, tam koło stówki z hakiem. Jak jeszcze wesprzecie i obejrzycie troszkę reklam, to, to jeszcze się to zniweluje. No, także paczka zaliczona, dzień zaliczony, przed nami jeszcze tylko wydrapanie kalendarzy i można dzień zamykać. Dzisiaj mamy dzień dziesiąty.
Zaczynamy od angielskiego. Mamy śnieżynkę i dzwonek, a nasz polski kalendarz numerek dziesiąty przynosi ciuchcie. Także moi drodzy, do zobaczenia jutro na kolejnym odcinku. Życzę Wam miłej niedzieli. Cześć!